Dzisiejsze spotkanie to pierwsze spotkanie po długiej wakacyjnej przerwie. Dzisiejsze prace to przede wszystkim prace młodych, zdolnych wiszeńskich artystów. To prace młodych ludzi zamieszkujących gminę Wisznia Mała.
Tak jak mówiłem w czerwcu, yy, przy otwieraniu wystawy młodzieży z, z Wiszni, z, naszego, z naszej gminy tutaj, yy, pani dyrektor powiedziała, że to jest kuźnia młodych talentów i to jest prawda. Dzisiaj jest ciąg tej kuźni, czyli te młode talenty, dwa, dwie nasze perełki z gminy, yy, pani Zuzia i pani Donata, yy, wystawiają swoje prace, możemy przyjść, możemy je podziwiać. Tutaj są mieszkankami gminy, mają zawsze pierwszeństwo w tej galerii. Ja się bardzo cieszę, bo, bo to piękne, młode, zdolne osoby, które powinny tworzyć. Zuzia jest jeszcze młodziutka, stoi na takim roz, rozstaju dróg właściwie życiowych, co będzie jeszcze w życiu robić, nie wie, ale może ten wernisaż doda jej skrzydeł. Ja jej bardzo tego życzę, bo to tak często bywa u młodych ludzi, że, że jakieś takie drobne nieraz wydarzenie zmienia bieg losu i życia człowieka. Ja tego w ogóle dziewczynom życzę dużo sukcesów zawodowych przede wszystkim i żeby zawsze były sobą i robiły to, co kochają.
Galeria na Zakręcie po przerwie wakacyjnej otwiera swoje podwoje dla naszych wiszeńskich artystek, które rozwijają swój talent. Jedna jest studentką Akademii Sztuk Pięknych, myślę tu o Donacie. Ten nurt, który nam tu zaproponowała, myślę, jest czymś, co chyba zaskakuje, że tak młody człowiek już potrafi poruszać bardzo poważne tematy. Natomiast jeśli chodzi o młodszą artystkę, z kolei chyba wszystkich zaskoczyła kolorem, swoją kreską, jak również i tym, że jest niewykształconym plastykiem, ale ma ogromny talent i wszyscy trzymamy kciuki, żeby te dwie panie kiedyś, kiedy sobie usiądą na tarasie jakiegoś pięknego wieżowca i spojrzą na Manhattan, przypomną sobie, że zaczynały tu, u nas, w Wiszni Małej, w naszej galerii na Zakręcie.
To jest moja pierwsza indywidualna wystawa malarska i tak się akurat składa, że jestem mieszkanką Wiszni, więc <laughs> mam bardzo blisko do tej galerii na Zakręcie i cieszę się, że akurat tutaj mam swoją pierwszą wystawę. Tematem moich prac są przede wszystkim fragmenty starych nagrobków żydowskich, grobowców, macew. Często one są otulone śniegiem, pokryte mchem, zniszczone przez czas. I jakby staram się ukazać poprzez to przemijanie, staram się zwrócić uwagę na to, jak człowiek bardzo stara się walczyć z upływem czasu, z siłami przyrody.
W ogóle jestem bardzo zadowolona, dużo moich znajomych przyszło, to jest takie bardzo miłe. I, no i czuję się podekscytowana, bo, bo to jest właśnie, kiedy pierwszy raz pokazuję takiej publiczności moje, moje obrazy, moją twórczość, mogę im coś opowiedzieć o tym.
Z pracami była dosyć ciekawa historia, ponieważ jestem bardzo nieśmiała we wszystkim, co robię praktycznie i rysowałam bardzo długo do szuflady. Jednak pewnego dnia moja mama postanowiła, że koniec, załatwiamy coś, trzeba z tym robić w tym kierunku. Na początku byłam przeciwna, ale dzięki temu, że zostałam odpowiednio nakierowana, popchnięta, no to udało się załatwić cały wernisaż, całą wystawę i właściwie małymi kroczkami doszliśmy do tego, co się dzieje dzisiaj. Że mogą Państwo oglądać moje prace. Jestem naprawdę z tego powodu bardzo szczęśliwa, aczkolwiek trochę zestresowana. Temat moich prac jest dosyć ogólny. Specjalnie wybrałam nazwę Istoty, ponieważ to, co tworzę, jest od początku do końca moje. Wszystko to, co się w mojej głowie roi, wymyśla i przelewam to na papier, jest to głównie fantastyka, ponieważ staram się ubarwić ten świat, żeby trochę więcej kolorów tego, do tego wlać, więcej magii.
Jestem tutaj, bo uwielbiam grać i śpiewać piosenki i wasz tutaj taki jakiś fajny pracownik, którego znam długo, Janek, yy, zaprosił mnie, żebym uświetnił ten moment yy, chyba pierwszego otwarcia sezonu waszego właściwie takiego tutaj artystycznego w Centrum Kultury. I no, co miałem zrobić? No, przyjąłem zaproszenie i jestem, i gram, i śpiewam, i świetnie się bawiłem.
Wystawę można oglądać przez cały miesiąc i już dziś Państwa serdecznie zapraszamy.